Cześć! Kilka dni temu dzwonili do mnie specjaliści od spraw bezpieczeństwa, żeby ostrzec mnie przed oszustem. Co ciekawe, w departamentach bezpieczeństwa wszystkich banków zatrudniają tylko osoby ze wschodnio brzmiącym akcentem. Ostatecznie zdemaskowałem chęć wyłudzenia moich danych, ale akcja wydaje się dość zorganizowana. Wielu ludzi pracuje nad tym i pewnie zbierają żniwo. Znali moje imię, nazwisko i miejsce zamieszkania, co może być kluczowe przy szczególnie naiwnych osobach. Numery, które dzwoniły, są generowane i za każdym razem inne. Nawet jak odzwania ta sama osoba. Wschodni oszuści trochę się nakręcili, ale nie chciałem dostawać od nich żadnych es em esów, więc poinformowałem ich, żeby sobie odpuścili. Gdybyście chcieli zrobić o tym materiał, to podsyłam nagrania rozmów, ponumerowane chronologicznie. Pozdrawiam.
Halo.
Dzień dobry, czy z panem Michałem mam przyjemność?
Tak?
Jacek Nowak z tej strony, jestem specjalistą działu bezpieczeństwa Bank P K O. Zadzwoniłem do pana w kwestii tego, że dwadzieścia minut temu w systemie bezpieczeństwa banku była zarejestrowana próba wykonania przelewu z konta osobistego pana do odbiorcy Dariusz Stefański na kwotę osiemset złotych. Czy pan potwierdza przelew?
Mhm. Nie, nie wykonywałem.
Dobra, już to zaznaczam. A czy możliwe, że pan zna tą osobę Dariusza Stefańskiego?
Nie znam.
Dobra, już to zaznaczam. Dobra, to w takim razie rejestruję ten przelew jako próbę oszustwa i zgodnie z regulaminem banku będę miał kilka pytań w celu wyjaśnienia tej sytuacji. I przede wszystkim proszę się upewnić, czy karta płatnicza naszego banku nie jest zgubiona.
Nie jest zgubiona.
Dobra, zaznaczam, że ma pan tą kartę. A czy ktoś oprócz pana ma dostęp do bankowości internetowej lub aplikacji mobilnej naszego banku?
Mm. Myślę, że ktoś ma, ale do swojego konta, nie do mojego.
Dobra, już to zaznaczam. A czy w ciągu ostatnich trzech miesięcy były wykonywane jakiekolwiek zakupy internetowe z portalu allegro, O L X lub AliExpressu?
Tak, ale nie z konta P K O.
Mhm, dobra, już to zaznaczam. A czy żaden ze sprzedawców się panu nie przypomina o podobnym nazwisku?
Nie przypominam sobie.
Dobra, a czy dostawał pan jakiekolwiek S M S lub maile z niewiadomego pochodzenia z jakimiś linkami, że typu pana paczka została gdzieś zatrzymana lub ma pan jakiekolwiek zaległości do zapłacenia za paczkę?
Nie, nie było. Z paczką nic związanego nie było.
Dobra, a czy podczas ostatniego logowania się do aplikacji mobilnej I K O nie było jakichkolwiek problemów z wejściem?
Nie, nie miałem problemu z tą aplikacją.
Mhm, czyli normalnie się pan zalogował bez żadnego problemu.
Nie, nie logowałem się ostatnio.
Dobra, jeszcze zaznaczam. Dobra, ja w tym momencie będę musiał wypełnić wniosek na policję na tego pana Dariusza Stefańskiego i proszę mi powiedzieć, czy mamy poinformować o tym zdarzeniu jakieś inne banki, czy tylko w naszym banku pan posiada konto?
Wie pan co, no nie posiadam konta w państwa banku.
Przepraszam, a do pana Michała się zadzwoniłem.
Tak.
I tutaj województwo dolnośląskie, miejscowość Wrocław, czy to się zgadza?
Tak.
Dobra, jeszcze zaznaczam, bo prawdopodobnie przez błąd w systemie dostaliśmy to zgłoszenie, bo mamy wspólną bazę bezpieczeństwa z bankami Millennium, Alior, Santander, mBank, I N G Bank Śląski i B G Z. Czy w którymś z tych banków posiada pan konto, żeby ja przekierował to zgłoszenie do specjalistów pana banku?
Posiadam.
Dobra, i do którego mam banku to przekazać?
Proszę spróbować może do Millennium.
W takim razie już wysyłam to zgłoszenie do specjalistów Banku Millennium. Proszę się spodziewać na kontakt od nich w najbliższym czasie, dobrze?
Dobrze.
Dziękuję, do widzenia.
Dziękuję, do widzenia. Halo.
Dzień dobry, czy z panem Michałem mam przyjemność?
Tak?
Z tej strony Andrzej Majewski, jestem specjalistą działu bezpieczeństwa Banku Millennium. Tutaj dostałem zgłoszenie odnośnie tego przelewu na kwotę osiemset złotych, to znaczy próbę, próbę tego przelewu. I to zgłoszenie zostało do mnie przekierowane, bo roz, rozumiem, że z panem się kontaktował inny pracownik i banku, zupełnie z innego banku, z banku, i z banku P K O B P.
Tak, kontaktował się ze mną, tak.
Proszę mi wkrótce powiedzieć, na czym polegała poprzednia rozmowa z tym pracownikiem.
A proszę mi przypomnieć nazwisko tego pana poprzedniego.
I panie Michale, nie, nie znam imienia, to jest pracownik innego banku i nie, nie znam jak, jak, jak on się nazywa.
Mhm.
Rozumiem, że i pan prowadził rozmowę z tym pracownikiem, dlatego że dostałem od nich to zgłoszenie od banku P K O B P.
Mhm. Okej. A pan dzwoni z banku Millennium teraz.
Zgadza się, z banku Millennium.
Mhm.
Więc i panie Michale, na czym polegała ta rozmowa poprzednia?
No, ten pan mi powiedział, że była próba przelewu do jakiegoś pana Janusza z mojego konta i została ona zablokowana i uznana jako próba oszustwa.
Mhm. Mhm. Rozumiem. I panie Michale, tutaj pana troszeczkę poprawię, bo mam to zgłoszenie przed sobą. I tutaj chodzi o takim Dariuszu Stefańskim raczej i nie o panu Januszu, tylko Dariuszu Stefańskim.
A, Dariusz, nie Janusz. No.
Tak, o Dariuszu Stefańskim, panie Michale.
Mhm. Nie znam tej osoby, dlatego nie, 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 nie kojarzyłem.
I rozumiem, rozumiem. I panie Michale, czyli dzisiaj pan takiego przelewu nie wykonywał i ta, ta osoba nie jest panu znana, zgadza się?
Nie. Zgadza się.
Mhm. Ja to sobie zaznaczam w systemie. A proszę mi też powiedzieć, czy został pan poinformowany, że ta osoba jest na czarnej liście wszystkich banków polskich i ten i to, i, i panie, panie Michale, ta osoba jest na czarnej liście i tutaj w naszym banku na tego
Nie. To jest jakiś, jakiś taki y, zawodowy osz, oszust, tak?
i tak. Tak, i w naszym banku, panie Michale, na tego pana leży ponad piętnaście podobnych zgłoszeń. I to tylko w naszym banku, i, a ta osoba jest na czarnej liście wszystkich banków polskich. To jest i taki oszust i zawodowy, tak jak pan powiedział.
Mhm.
Więc i będę musiał z tego powodu zadać panu takich parę pytań ogólnych, by wyjaśnić, w jaki sposób by pan mógł stracić dane osobowe, bo i mamy podejrzenie, że faktycznie pan, jeżeli pan takiego przelewu nie wykonywał, to że osoby trzecie i właśnie zalogowali się do pana bankowości i była próba tego przelewu.
Mhm.
Więc taki przelew nie został zautoryzowany, więc nie poszedł panu i też, i też by system i bezpieczeństwo takiego przelewu panu nie puścił, gdyby taki przelew był skierowany do Dariusza Stefańskiego, bo wiadomo, że jeżeli ta osoba jest na czarnej liście, to, to by system zatrzymał panu taki przelew.
Mhm. Mhm.
Dobrze. I przede wszystkim poprosiłbym pana sprawdzić, czy karta płatnicza, płatnicza naszego banku nie została przypadkiem zgubiona.
No proszę mi powiedzieć, czemu jeszcze nie złapano tego pana Dariusza? Jak on tak może sobie przelewać z ludzi kont i cały czas pozostaje na wolności?
I, i pan, panie Michale, nie jestem w stanie panu odpowiedzieć na to pytanie. Jest to oszust, oszust i bardzo, i bardzo zawodowy, powiem panu tak, bo już od dwóch miesięcy policja się zajmuje tą osobą i do tej pory, to znaczy nawet nie, nie policja też i też i, i cyberbezpieczeństwo też zajmuje się tym pytaniem i do tej pory nie udało się tej osoby zlokalizować, bo e, wiadomo, że też oszuści się rozwijają wraz z, techno, z technologiami, więc ja, ja panu w tym momencie nie jestem w stanie odpowiedzieć na to pytanie tak naprawdę.
Mhm. Tak, tak. Ja sam pracuję w sumie w technologiach, to ja wiem, jak to idzie do przodu cały czas. I
Mhm.
ciężko na tym nadążyć, jak się w tym pracuje, a, a co dopiero ścigać takich ludzi.
Więc, y, więc i panie Michale, jeżeli faktycznie nawet gdzieś tam jest jakaś luka, to, y, to znaczy z naszej strony, ze strony banku, to wiadomo, że jeżeli oszust jest i powiedzmy tak mądry, tak, to on i takiej luki odszuka i będzie to wykorzystywał na własną rękę. Więc i akurat tak się, tak się zdarzyło tutaj w, w naszym przypadku.
Mhm.
Więc i panie Michale, tutaj bank ze swojej strony postara się pomóc panu w tej sprawie, żeby pan nie stracił żadnych środków i też, żeby pana, pana środki były bezpieczne.
Mhm.
Więc tutaj będę musiał zadać panu takich parę pytań ogólnych, by tę sprawę wyjaśnić. Proszę mi udzielić odpowiedzi, bo też te odpowiedzi będą później przekazane na policję, być może dla nich to będzie pomocne w poszukiwaniu takiej osoby.
Mhm. Mhm.
Dobrze, więc i przede wszystkim prosiłbym pana sprawdzić, czy karta płatnicza naszego banku nie została przypadkiem zgubiona.
No ja tę kartę gdzieś schowałem, ja jej nie mam. Ona nie jest zgubiona, ale ja po prostu zamknąłem u Państwa konto w przeciągu ostatniego miesiąca.
Aha.
Ono będzie domknięte chyba w tym miesiącu teraz. Także to są moje ostatnie dni w Państwa banku.
Aha. I rozumiem.
No.
I rozumiem, czyli karta już nie jest aktywna i, i powiedzmy tak, albo też leży w domu i na pewno nie jest zgubiona.
Tak, tak. I ja tam nie mam nawet takich środków na koncie, żeby to osiemset złotych mogło wyjść, więc tutaj się nie martwię o Millennium, ale to może z innego banku był ten atak przeprowadzony jednak.
Mhm. I rozumiem.
I panie Michale, jeżeli faktycznie tutaj, mm, nie wiem, ktoś sprzedał dane osobowe pana, to znaczy i też nie, nie ukrywam tego, że do tej sprawy może być zamieszany pracownik banku, że i to może być ta osoba w banku, która ma dostęp do, do takich danych osobowych naszych klientów, bo już mieliśmy parę podobnych sytuacji, że i pracownik naszego banku podczas pracy gromadził dane osobowe naszych klientów i na przykład po zwolnieniu się z pracy takie dane były sprzedane, więc jeżeli faktycznie gdzieś była taka ucieczka, to być może też i ma pan problem z innym bankiem. Więc później ja tą sprawę zgłosił na policję też i do innych banków, w których pan posiada konto, do którego jeszcze banku musiałbym zgłosić, żeby też sprawdzili, czy wszystko się zgadza, czy nie, czy jest w porządku i by z panem się skontaktowali też w tej sprawie.
E, najlepiej do mBanku, bo tam, tam tak, tam mam, tam mam konto główne i do...
Do mBanku, dobrze. Mhm.
Właściwie to nie, tam nie mam. Główne konto mam z...
Główne konto i ma, ma pan w mBanku, z tego co rozumiem.
Nie, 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 nie w mBanku. W mBanku mam takie, z którego korzystam, ale w sumie to nie jest moje główne konto.
Mhm. Mhm.
W Santanderze mam główne konto.
Aha, w Santanderze, rozumiem.
A Santander, to państwo też się tym zajmują? Bo tam pan mówił wcześniej z banku Millennium, że nie z banku Millennium, tylko z poprzedniego.
To
To co to był za bank? No, a P K O.
i P K O.
Z P K O jak dzwonił, mówił, że ma listę banków mBanku, Millennium właśnie i jeszcze jakiś inny, a nie pamiętam, czy Santander wymienił.
I panie Michale, tutaj chodzi przede wszystkim o to, że jest wspólny system bezpieczeństwa z innymi bankami tutaj i nie tylko te banki, które pan mi tutaj przeliczył, wchodzą do tej, do tej listy, tutaj każdy bank i odnosi się do, do tego systemu. To, to oznacza, że jest wspólny system bezpieczeństwa z innymi bankami i takie zgłoszenie, które tutaj dostał ten bank, było przez pomyłkę wysłane do banku P K O B P, bo rozumiem, że pan tam nie posiada konta, zgadza się?
No tam nie.
Mhm. Dobrze, więc i to, to, to tylko i wyłącznie z tego powodu, że i była pomyłka z, ze strony tego systemu, żeby było tak, takie zgłoszenie przekierowane do tego banku.
A czy to, czy to nie jest takie uproszczenie dla, dla takiego złoczyńcy, stworzenie jednego systemu bezpieczeństwa? Przejście przez takie jedne drzwi daje dostęp do wszystkich, do wszystkich kont. Czy to nie powinno być odseparowane od siebie?
I pa, pa, panie, panie, panie Michale, tak naprawdę ja do tego systemu, z tym systemem nie mam nic wspólnego, to jest zupełnie inna instytucja. To jest instytucja, która nazywa się Związek Banków Polskich. Od nich dostajemy takie zgłoszenia i takie zgłoszenia tutaj są przesyłane do działu bezpieczeństwa i później już my zajmujemy się tym pytaniem, czyli kontaktujemy się z osobami i tutaj próbujemy tą sprawę wyjaśnić, więc w danym przypadku to też musiałem zweryfikować, czy pan robił taki przelew, czy nie.
Mhm. No, rozumiem.
Więc I panie Michale, i powiem panu tak, że w tej sprawie, jeżeli pan z tego banku faktycznie i nie korzysta i też i to konto już musi być zamknięte i w kolejnych paru dni, mm, więc i głównie pan korzysta z Santanderu, ma pan tam główne konto, zgadza się?
Tak.
Więc do, do mBanku, do Santanderu też musiałbym tę sprawę przekierować, żeby z panem się skontaktowali i sprawdzili, czy, czy wszystko się zgadza.
Dobrze.
Dobrze, i panie Michale, więc ja tutaj ze swojej strony postaram się tą sprawę wyjaśnić w naszym banku i później z panem się skontaktuję i powiem, czy się udało tutaj i to wszystko panu zabezpieczyć, dobrze? To znaczy, nie to, nie to że czy, czy się udało, czy nie, ale powiem, powiem panu, że wszystko jest w porządku, bo potrzebujemy po prostu troszeczkę czasu na to, by panu to wszystko zabezpieczyć.
Dobrze. Mhm.
Dobrze, panie Michale, więc
Ale co wszystko zabezpieczyć? Bo jakby ja tam już nie mam środka u państwa, środków u państwa w banku.
to, to znaczy, i, i, i rozumiem, panie Michale, ale w każdym razie dział finansowy musi panu wykasować próbę tego przelewu i mm, potem, jak ten przelew zostanie wykasowany, bym pana poprosił zmienić hasło do logowania.
Mhm. Mhm.
Więc zmieni pan hasło do logowania i dział finansowy ze swojej strony wykasuje próbę tego przelewu i już w takim układzie był i ten i rachunek był panu zabezpieczony.
Świetnie, bardzo dziękuję.
Dziękuję, panie Michale. Ja to przekażę też do, bank, do mBanku, do Santanderu, więc proszę spodziewać się o kontakt z tych banków, dobrze?
Dobrze. Mógłbym jeszcze raz pana godność prosić? Andrzej?
Andrzej Majewski.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję również, panie Michale. Do widzenia.
Do widzenia. Halo?
Dzień dobry, z tej strony Bank Santander S A.
Dzień dobry.
Nazywam się Rafał Gajda i jestem specjalistą działu wsparcia technicznego. Z panem Michale mam przyjemność.
Zgadza się.
Dobrze, informuję, że rozmowa jest zarejestrowana. Ja się z panem kontaktuję, ponieważ przed chwilą dostaliśmy w systemie zgłoszenie od Związku Banków Polskich i również z odnotacją Banku Millennium o próbie zarejestrowanego przelewu do odbiorcy Dariusz Stefański w wysokości osiemset złotych. Tutaj zgodnie z regulaminem naszego banku również musiałbym się upewnić, czy znana jest panu ta osoba akurat, czy to była pana chęcią zlecenia tego przelewu dzisiaj przed południem.
Nie. Nie. Nie było.
Nie było, dobra. W takim razie też to zaznaczyłem w systemie i musiałbym tutaj jeszcze się pana zapytać, czy karta płatnicza naszego banku nie została panu przypadkiem zgubiona?
Nie.
Nie została. Dobra. I również nie została powierzona możliwość korzystania z pana bankowości osobom trzecim?
Nie.
Dobra. Okej, ja już w takim razie tu zaznaczam i w tej chwili będę musiał też sprawdzić historię logowania się na y, pana konto. I proszę mi dać sekundkę.
Mhm. Dzisiaj o dziewiątej się logowałem, powinno być taki monitor.
Dobra, już sprawdzam. Teraz widzę to jedno logowanie dzisiaj we Wrocławiu, natomiast o godzinie trzynastej dziesięć widzę też logowanie z miejscowości Małopolska Kraków. Czy się pan logował z tej miejscowości dzisiaj? Ponieważ wcześniej mi się ten Kraków.
Nie, nie miałem możliwości.
Ale we Wrocławiu to pan się logował.
Tak, tak.
Dobra, okej, czyli ten Kraków jak na razie nam się nie zgadza. To logowanie nastąpiło z urządzenia o modelu Xiaomi. Czy to jest pana urządzenie?
E, Które? W Krakowie?
I urządzenie Xia- Xiaomi w Krakowie.
Nie, w Krakowie to nie moje.
Mhm. Dobra, czyli to Xiaomi też zaznaczam, że nie należy do pana. Natomiast e, proszę mi powiedzieć, czy jeśli chodzi o pana logowanie, to czy pana urządzenie główne nie było przekazywane do użytku osobom trzecim, zgubione lub też oddawane do naprawy?
Nie.
Nie, również nie było. Dobra. W takim układzie też będę musiał wysłać te informacje do specjalistów działu wsparcia technicznego, żeby oni mogli zbadać, na czym polega próba tego logowania z Krakowa, która nie należy do pana. Proszę mi dać sekundkę, już się loguję do systemu. Dobra, zaznaczyłem to już w systemie. Za chwilę będziemy musieli pana zaktualizować bankowość elektroniczną, czyli pana obecne hasło zostanie unieważnione.
Mhm.
Będzie musiał pan sobie dokonać zmiany tego hasła i za pomocą hasła pierwszego logowania się z S M S, które zostanie do pana wysłane. Natomiast też wysyłam informację do Związku Banków Polskich, żeśmy odebrali to zgłoszenie i za chwilę również będę musiał się zalogować do systemu finansowego i zweryfikować, czy tutaj były jakiekolwiek podejrzane aktywności na pana bankowości elektronicznej.
Mhm.
Proszę mi dać sekundkę. Dobra, i jeśli chodzi o te podejrzane aktywności, już tutaj specjaliści działu wsparcia technicznego za chwilę mi przedstawią te informacje. Natomiast proszę mi powiedzieć, czy jeśli chodzi o te zgłoszenie w tamtych pozostałych bankach, jak pan miał wcześniej kontakt, czy ta sprawa już została rozwiązana, czy udało się Państwu uznać, na czym polegała akurat próba tego przelewu i w którym banku to było zarejestrowane?
Mhm.
Może od nich też wyciągnę jakieś informacje za chwilę.
Nie, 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 nie. U nich nie dostałem żadnej informacji. W P K O nie mam banku, nie mam konta, a później w Millennium, no to ja tam nie mam ani środków i konto będzie zamknięte za kilka dni, więc jakby nie ma problemu tam.
Mhm. Będzie składał pan dyspozycję o zlikwidowaniu tego konta, dobrze?
Nie, już złożyłem, złożyłem już taką dyspozycję miesiąc temu i ono teraz powinno być zamknięte na dniach.
Aha. Złożył, dobrze. Mhm. Miesiąc po upływie trzydziestu dni to powinno się pana zamknąć.
No, no tak, tak.
Natomiast jeśli chodzi o to, że pan złożył już taką dyspozycję, to podejrzewam, że raczej by nic tu nie mogło się działać na pana bankowości elektronicznej, ponieważ podczas złożenia tych...
A proszę mi powiedzieć, te, teraz ja nie mogę się zalogować już na to konto swoje, tak?
Mhm.
Na, do naszego banku, do Santandera?
Tak, tak, bo zostało dezaktywowane to hasło, tak?
Jeszcze normalnie może się pan zalogować.
Aha.
W dalszym ciągu dopiero jak anuluję już unieważnię panu to hasło, to automatycznie nastąpi wylogowanie na wszystkich urządzeniach, z których się pan wcześniej logował, czyli zostaną zakończone te sesje internetowe.
Mhm. Mhm.
Natomiast mimo to, że tutaj była ta próba logowania się przez osobę trzecią, również będziemy musieli złożyć reklamację co do próby tego przelewu, by to było zarejestrowane w systemie i w razie czego, jeżeli faktycznie się panu pojawi w przyszłości jakikolwiek problem związany z nieautoryzowanym przelewem, by taka informacja już była u nas i, no, i nie musiałby pan ponownie składać takiej reklamacji i czekać na uzyskanie tych środków.
Mhm.
Natomiast jeśli chodzi o bezpieczeństwo pana bankowości, to prosiłbym się zastosować yy, podstawowe procedury zmiany hasła chociażby co raz na yy, dwa miesiące i wtedy by pan miał pewność, że nic się tutaj nie będzie panu działo, jeśli chodzi o próbę włamania. Proszę uważać na swoje dane osobowe, które są zawarte w dowodzie osobistym, na karcie płatniczej, żeby nie podawać na takie niezaufane strony internetowe żadnych danych osobowych, ponieważ no, w tej chwili osoby trzecie też używając tych danych są w stanie uzyskać dostęp do bankowości elektronicznej.
Mhm.
Dobrze, panie Michale, ja w takim razie już to wysłałem w systemie. Podejrzewam, że za chwilę już panu nastąpi unieważnienie tego obecnego hasła i proszę się spodziewać na S M S z hasłem pierwszego logowania.
Mhm.
Jak pan to dostanie, to dla pana to będzie sygnałem, by już mógł się pan zalogować ponownie, używając tego hasła jednorazowego i będzie mógł pan sobie ustalić hasło stałe.
Mhm.
Dobrze?
Okej. A proszę mi powiedzieć, bo ja już się nie będę logował na to stare hasło.
Jeżeli się panu pojawi...
Ja miałem tam około trzy tysiące sto złotych chyba miałem na tym koncie. Czy dalej taka kwota widnieje na tym koncie?
Już panu powiem. Jeśli chodzi o pana kwotę, ja jako pracownik działu wsparcia technicznego jak na razie nie mam do tego podglądu, natomiast jeżeli wolałby pan, to mogę tutaj połączyć pana z pracownikiem działu finansowego i on już panu przedstawi dokładną kwotę, bo ja też pana nie byłem w stanie wylegitymować, więc musiałbym pana połączyć ponownie i wtedy by pan musiał sobie zweryfikować tutaj, jeśli chodzi o te pytania podstawowe weryfikacyjne i następnie specjalista działu finansowego udzieli panu informacji odnośnie salda pana konta.
Mhm. Mhm.
Ale teraz nie może się pan teraz zalogować?
Mhm. Nie, nie chcę sprawdzać, już się nie logowałem.
Aha, rozumiem. Dobrze, no to w takim układzie nawet po zaktualizowaniu tej bankowości w dalszym ciągu będzie pan miał podgląd pod swoje finanse, ale do tego co ja widzę, to żadnego przelewu tutaj w systemie nie widzę, by była zarejestrowana jakakolwiek próba na bankowości, więc podejrzewam, że nic się z tego tytułu panu nie, powi- nie powinno było zmienić.
Mhm. No to super.
Natomiast jeśli chodzi o podobnego rodzaju e, transakcje, to one są automatycznie uznawane systemem, są blokowane i tylko za zgodą konsumenta takie przelewy są zatwierdzane do systemu z powrotem, więc z tego tytułu proszę się nie martwić.
Mhm. Okej.
Dobrze, panie Michale, z mojej strony jak na razie to wszystko. W razie czego to zachęcam pana do kontaktu z infolinią naszego banku.
Ja jeszcze zapytam tylko, czyli teraz mi przyjdą jakieś instrukcje, tak?
Potem tam... Mhm, tak, słucham. Tak, dostanie pan S M S normalnie z krótką instrukcją i z hasłem pierwszego logowania.
Mhm.
Za pomocą tego hasła będzie mógł pan się zalogować.
Okej.
To jest prostą procedurą, proszę się nie martwić.
Okay. Czyli tam o dziewiątej było moje logowanie, później było z Krakowa jakieś, tak?
We, we Wrocławiu pana logowania, a koło godziny trzyna, między godziną dwunastą pięćdziesiąt a trzynastą dziesięć, bo to się może też różnić, to było logowanie z Krakowa, które nie należało do pana. Więc po anulowaniu pana bankowości już nawet mając dane do logowania tamte stare, żadna osoba trzecia nie będzie w stanie się zalogować na pana bankowość.
Mhm. Okej. I to z banku Santander teraz pan dzwoni.
Dobrze, dziękuję. Tak, dokładnie.
Okej. Nie, bo ja się, ja się pomyliłem jednak. E, I ja nie mam konta w banku Santander. Proszę mi nie wysyłać żadnych już S M S-ów. I nie oszukiwać innych ludzi.
Dobrze.
Tak będzie najlepiej.